Hello, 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 witam Was kochani kolejnego poranka. Właśnie jadę do pracy. Właśnie Kundzia jedzie do pracy i postanowiłam, że się do Was odezwę. A odzywam się do Was odnośnie naszego nowo budowanego domu. Bo tu przy ostatnim filmie miałam trochę komentarzy, że oszukujemy. Nie, kochani, nikogo nie oszukujemy. Mój mąż często mówi, że nie wie, czy dokończymy ten dom, czy nam się uda. I ma rację. Ja go rozumiem. Wiecie, my najmłodsi nie jesteśmy. Mamy ogromne obawy, mamy gdzie mieszkać i my do tego tak raczej podchodzimy na luzie. Ale też wielokrotnie mówiliśmy, że to jest nasze marzenie, ale nie takie marzenie, żeby się zarzynać za wszelką cenę. I to, że rozpoczęliśmy tą budowę, to znaczy, że w jakiś sposób liczymy, że nam się uda. To, że mój sobcio nie chce zapeszać i tak wiecie, mówi, że nie wie, czy tam się przeprowadzimy, czy nam się uda, to też jest racja, bo nie wiemy, co będzie jutro. Tak wygląda nasze życie w ostatnim czasie. Wojna, pandemia, tyle pokazało rzeczy, że plany mogą się zmienić tak, że wiecie, no nie możecie nas krytykować za to, że nie jesteśmy pewni, czy nam się uda. My liczymy, że nam się uda i dlatego próbujemy, bo gdybyśmy byli pewni, że nam się nie uda, no to sorry, to byśmy w ogóle nie rozpoczynali tej budowy, nie topili tam pieniędzy. A więc tak, liczymy, że nam się uda, bardzo mocno liczymy, że nam się uda, ale czujemy niepewność i mój mąż ją wyraża na każdym kroku. My jak sobie tak rozmawiamy we dwoje, to też czujemy tą niepewność, a więc ja tu nie widzę żadnego oszustwa, absolutnie. A lampy rzeczywiście kupiłam, bo mega nam się podobają. To nie jest jakiś tam kosztowny wydatek, żebym tutaj musiała się nie wiadomo jak tłumaczyć, kochani. Ja pracuję, jak widzicie, i na YouTubie, i na etacie, bo właśnie jadę do pracy i mogę sobie pozwolić na zakup takich rzeczy, więc nie rozumiem za bardzo, o co chodzi. No, skoro rozpoczęliśmy budowę, to znaczy, że liczymy, że nam się uda ją zakończyć.
I tyle. Nie ma tu żadnego oszustwa. I jedno, i drugie ma rację. Liczymy, trzymamy mocno kciuki, ale czujemy mocne obawy i boimy się. I czasem takie wypowiadanie, nie wiem, czy tam się przeprowadzę i w ogóle, no to wiecie, każdy z nas mówi takie rzeczy, ale w głębi serca liczy, że mu się uda. No i my też tak <laughs> liczymy. Też tak liczymy we dwoje, że nam się uda i że się tam przeprowadzimy kiedyś. No. A że teraz kupiłam te lampy, a nie za 3-4 lata, no to po prostu miałam taką chęć, potrzebę i to zrobiłam. To była chwila i pod wpływem chwili. Więc mam nadzieję, że sprostowałam troszkę temat i tyle. Jadę do pracy, bo już późno.
To takie kule się kręcą chyba.
Mhm.
Ja do tego nie będę, bo raz pamiętam, jak byliśmy nad morzem, czy tam w górach, no to były masujące fotele, to jak się pomasowałam, to później mi tak delikatnie, delikatnie ciupeńkę mnie bolały plecy.
W górach. To były masujące fotele.
Te krótkie te przewody robią, nie?
No, no.
Ja się boję właśnie tych masażerów.
Ale to chyba nie jest tak, że musi być non-stop podłączony.
Musi być.
Tak? To ja. To gdzie będziesz siedział? Tam pod kontaktem?
No tak.
<laughs> No to niemożliwe jest. To chyba ładujesz.
Nie no, tak to już by było naładowane.
No to do dupy to jest.
A poduszka jest?
Cały czas prąd.
Poduszka jest!
To już tu nie dosięgnie mi się kto. Chociaż tu w kącie.
Tata?
No.
I co? I co się z tym robi?
To na kark możesz, leżysz sobie. O Jezu, na kark to ja nie wiem, czy to, Boże, jak to wygląda.
<laughs>
Ty zawsze masz taką tajemniczą minę, wtedy na tych fotelach też taki. No to można kręćka dostać.
Że
Nie, to chyba fajniejsze to jest bardziej na plecy.
gówno jakieś. <laughs> Nie ma siły.
Tata!
Nie ma?
Tata! Tato! Tato! Uwielbiam twoje najlepsze słowo chiński badzie.
Tu właśnie na dół pleców może to być, ale jak głupio wyglądasz teraz taki przygarbiony.
Nie bój się mnie. Nie bój się.
Dobrze, to ty kupiłeś.
Lucy.
<laughs>
Chiński.
Badziew jak miał z 10 takich rzeczy, żeby tak o. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To wtedy tak, a tak to...
Lucy.
Sam mówiłeś, że tanie, no to możesz sobie stworzyć swój fotel.
Spadaj, głupia. Spadaj.
<laughs>
No nie wiem, czy chciałabyś spać.
A w telewizji co leci? Zmiennicy. Taki film naszych czasów, moich i Sobcia. Polonezy, duże Fiaty i kawusia.
Głupie to jest.
No tak siedzisz drętwo trochę.
<laughs> I to na brzuch też się chce? <laughs> Buzię se można i brzuch wymasować.
Wygląda, jakby mocno masowało.
Tak nie świeci.
Ale pewnie jak się opierasz, to nie ma siły chodzić.
A gdzie ty tam poduszkę? A gdzie ty tam poduszkę kupiłaś?
To tata kupił.
Cicho, zobaczymy,
Ale gdzie?
W sklepie, w Netto chyba.
czy ma zasilanie swoje, czy nie. Nie.
Mega gówno. Dawaj, pakujemy to już dla kogoś na gwiazdkę prezent będzie. <laughs> Weź to spakuj z powrotem.
Po co to się otwiera?
Nie puszczę tego w internet i jak ulał dla kogoś prezent.
Ty, a tu jakie fajne rzeczy są.
Czyli co, mówisz, że albo damy komuś na gwiazdkę, albo do garażu się do jakiegoś rowera, do czegoś przyda.
<laughs> O, ja mam pomysł.
Zrobisz jakiś motocykl z masażerem.
Mama, ja mam pomysł. Mamo, gdzie mam pomysł? Tata zrobi taki rower specjalny, czy motor i przyczepi do siedziska tego motoru czy tam roweru ten masaż i jakby w czasie drogi będzie ci masował plecy przez 15 minut. <laughs>
To jest plan. Dziś albo jutro przyjeżdża córeczka do mamusi. Ta mamusia narobiła pulpecików, dwa rondelki, tak zwane leniwe gołąbki. Kuchnia pochlapana, brudna, bo jeszcze tu smażyłam do gyrosa mięsko. Też jeszcze zrobiłam. Wiecie, porobię sobie dzisiaj i po południu w piątek i w sobotę nie będziemy już gotować, bo będzie wszystko porobione. A więc pulpecików dwa rondelki. Dziś będą z ziemniakami, potem z pieczywkiem i jeszcze usmażyłam mięsko gyrosowe. Można robić sobie kebaby.
Mama, dzisiaj pani przyjeżdża?
Dziś albo jutro! Brak mi już po prostu słów <laughs> do mojego męża, naprawdę.
Karamba! Jestem z krainy deszczowców. <laughs>
Ty, będzie pasowało do redaktorka. <laughs> On taki. On taki.
Chodź mała, zabawimy się.
<laughs>
Nie to Bo dzisiaj jestem Batman.
Bo... Dobrze.
<laughs>
Boże, za kogo ja wyszłam? Naprawdę. Ja się boję z nim <laughs> Ja się powiem wam, że boję z nim spać, kurna, że mu nie odbiło, że jest mordercą w nocy.
Za Batmana!
<laughs> Jak on takie przebieranki tego śmego. Ile razy on jak nagrywa Staśka, tu wpada w tym stroju staśkowym. Nikola jak była mała, to się ciebie bała, pamiętasz? Staśka. <laughs> Jak była...
Pies się bał.
I pies się bał, no.
Ja pamiętam kiedyś, że jak byliśmy u babci obok nas, to tata przyszedł jako Mikołaj kiedyś przebrany.
On...
Byłam mała, jakieś 2, 3, 4 lata miałam.
No to tego raczej nie pamiętasz, musiałaś być starsza, niuniu.
No i jakby tata przyszedł jako Mikołaj, a ja zaczęłam płakać, drzeć się, bo nie wiedziałam, kto to jest, zaczęłam płakać, bać się go, nie chciałam do niego podejść, a później się okazało, że to mój tata, a kto inny.
No. <laughs> No.
Bałam się własnego mojego taty, kochanego.
No, no patrz. A Lucilka wykąpana, czyściutka, pachnąca, ale i tak się kwalifikuje do fryzjera, muszę ją zapisać. Lucy, ona tak z byka patrzy, taka niezadowolona, że się ją nagrywa. Lucy, jesteś w mediach. Hello! <laughs> Lucy!
Czy ważniejsze jest wyszlicie, czy przykazań 10? Kolorowy gam-gam.